Solidarna Polska.
Proszę ojca, jak ojciec uważa i sądzi, gdzie jest ta bariera, gdzie jest ta granica przyzwoitości, dobrego smaku, kiedy to do telewizji publicznej, bo już pomijam tę komercyjną, zaprasza się w roli komentatorów najpierw konklawy, a potem już samego wyboru papieża Franciszka, osoby, które są po pierwsze ateistami lub osoby, które walczą z Kościołem, które są wrogie Kościołowi i one biorą, one komentują cały wybór. W moim przekonaniu tam powinny zasiadać przede wszystkim osoby ze środowiska kościelnego, duchowego. Powinni tam być księża, biskupi czy też zakonnicy. A, a my mamy przed oczami profesor Środę, która przedstawia swoje wizje nowego pontyfikatu. Jak ojciec to ocenia?
Ale mówi pani o telewizji publicznej, tak? Tak. Mhm. No to pytanie takie troszkę podchwytliwe, bym powiedział, ale słowo, że, że to jest telewizja publiczna, jednoznacznie sugeruje, że to musi być telewizja otwarta, gdzie wszyscy, wszyscy obywatele mają prawo zabrania głosu, również ateiści, również osoby niewierzące i osoby wierzące. Gdybyśmy mówili o telewizji prywatnej, o katolickim kanale, tam można zorganizować taką debatę na własnych prawach, na własnych warunkach, zgodnie z wrażliwością danej wspólnoty religijnej, zgodnie z własnymi kryteriami i takim własnym poczuciem bezpieczeństwa, że tu nas nikt nie zaatakuje, bo tutaj jest wspólnota ludzi wierzących, wspólnota ludzi modlących się bardzo podobnie albo tak samo i tam jest inna atmosfera. Telewizja publiczna no to jest niestety cena wolności słowa i pewnych naczelnych zasad demokracji, wolności i równości. Nie może się ograniczyć do zapewnienia takiego komfortu psychicznego jednej grupie, nawet jeśli ona jest bardzo droga naszemu sercu. Natomiast czym, czym innym jest naruszanie pewnych standardów, jak obraza uczuć religijnych, jak naruszanie dóbr osobistych, naruszanie dóbr prawnych chronionych konstytucją czy kodeksem cywilnym w naszym kraju. I jeżeli do tego dochodzi, to one powinny być ad hoc załatwiane, one powinny być omawiane i jakby regulowane. Jeżeli ktoś narusza czyjeś dobra osobiste albo przedmioty kultu religijnego, no to on się powinien z tego wytłumaczyć i, i życie nas tego uczy. To jest też kwestia kultury politycznej, takich upadków i powstań. My się tego wszyscy uczymy na własnej skórze.
Bardzo dziękuję.
Tak, proszę.